Siemano wszystkim i tutaj jest Alicja. Dzisiaj będziemy grać w Tower of Hell. Wiecie, ja jestem niedobra w Tower of Hell, ale damy radę, guys. Żeby nie było wstydu. Okej, mam mało czasu. I no nie, znowu ja nienawidzę spadać. Kiedyś tak miałam. Byłam na samej górze, a ja spadłam na sam dół. Tak. Ja tylko dwa razy byłam na górze. No co, jestem słaba, mówiłam wam. No, nie, nie będziecie się teraz ze mnie śmiać. Nie. Dzisiaj miałam tańce. No. O nie, czemu ja umarłam? Przecież nie umarłam. A. Właśnie to nie miało sensu, co powiedziałam. Czemu ja umarłam, ale... Czemu ja umarłam, ale nie umarłam? What the fuck? Ja właśnie nie wiem, co ja zawsze gadam, bo no... Jakby co... Tak. No ja nie wiem, co mam gadać, guys. Tylko sobie popatrzcie. Dobra. No, <laughs> czemu ja umarłam? Przecież nie umarłam. Pff, czemu ja cały czas takie dziwne gadam rzeczy? No nie spadłam, ale nie spadłam. Czekajcie. Ojej. Okej. Jakby co, będzie mnie trochę słyszeć i ja nie wiem, czemu mam taki dziwny dźwięk. Czemu? Czemu? I ja nie umiem jak gadać tak. Czemu? <laughs> Ojej, sorry. Nie umiem gadać. Jakby co, piszcie mi w komentarzach jakieś gry, bo MM, oprócz MM2. Może, no MM2 może być. Ale ja jestem przy MMV. Na taki fejkowy MM2. Bo MMV ja mogę grać, a MM2 to nie wiem, o co kaman. Serio? Czemu? Nie! Uuu! Można powiedzieć, że ja nie spadłam.
Oni chcą mnie jaja zrobić, wrobić. Będę trochę cisza, okej? Widzicie? Wiedziałam! Oj, sorry. No, sorry. O, mój palec nadal boli, ja się przypadł. Szybciej, gęziara. Gęziara, o. Gęziara. <laughs> Ja zawsze mówię. Okej. Niedługo nie będzie mnie słychać. Nie wiem czemu. Bo nie wiem, ale nie będzie mnie słychać, bo mój brat mi to weźmie, a mojego brata nie ma 3 dni w domu. Juhu! Jest, mam w końcu spokój. Bez kary będzie na pewno. I właśnie, nie, ja nie będę robiła nigdy face reveal. Jak już chcecie pytać, jakby to zadajcie mi pytanka. Na serio. Bo właśnie jak widzę, że inni też zadają pytania i oni to odpowiedziają i to wygląda dla mnie fajnie, że mają fajną zabawę w tym, bo ja też bym chciała dla was zadawać pytanka i będę na pewno miała cały album <laughs> waszymi komentarzami. Idziemy na ciężkie tower? Czy nie? Tak zostawić. Jakby co, to jest mój nick, tak się nazywam. No, jakbyście mi chcieli dodać. No. I <coughs> Dobra. Właśnie dzisiaj jak jechałam na tańce, zgubiłam moją koleżankę, taką jedną. Ona była na hulajnodze, ja z drugą koleżanką na rowerze, a ona była taka, ten, no, można powiedzieć, nie była ten szybka, była wolna na serio, bo miała hulajnogę, ona trochę tam próbowała napędzać. No. Tu paczka, what the hell? Okej.
Okej, ej Alicja, ty to dasz radę. I właśnie, ja się nazywam Alicja, mówiłam wam, kim ja jestem. Ta. Uj. Sorry. Tak, dziękuję, że jeżeli że ktoś... Jakbym wiedziała, kto to był, to bym... No nie! Oj, sorry. Mój dźwięk jest trochę dziwny. I mój skin mi się w ogóle nie podoba, jak chcę nowy skin zrobić. Ale nie mam Robuxów, mam tylko 4 Robuxów, bo wszystko wydałam na mojego mega skina, bo miałam mało Robuxów w ogóle. No i tak było i na serio. Tak to bym nigdy nie miała Robuxów, na serio. Ale przynajmniej się cieszę, że dostałam Robuxy. Bo tak to by moi <laughs> rodzice mi nigdy nie kupili Robuxy, ale dostałam od mojej koleżanki. Fin, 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 fin. Ja mówię to. I jakby co? Też mam TikToka. No, tego już nie mówcie. Ja jestem prawie w tym levelu jak szeryf. Serio. O nie, wow, oh my god. Jak mam to... Nie! Jest! Ale nie do was, okej? Jestem taka wredna. Możemy zaraz zmienić jakąś inną grę. Ja nawet nie patrzę na jak długo już to robimy. Nie chcę, żeby było tak przydługo, aż tak przydługo. O nie, umarłam. Umarłam. Sorry. Idziemy na górę, idziemy na górę. No nie!